Słuchajcie, to znowu my, film. Dobra, i teraz będziemy zdobyć, jak zdobyć czekaj, tą laskę, Wacky Wizards i Faraona. Tylko te dwie rzeczy. Dobrze, nagrywaj, Oliwka, bo znowu ci się wyłączy ten filmik, jak wtedy chcieliśmy nagrać, ale zaraz go wrzucimy. Patrz.
Ale ja nie umiem zdobywać laski.
Będziemy razem szli. Ja będę ci mówił.
Ale nie, bo ja mogę wszystko źle zrobić. Ja nie umiem.
Bo zawiera aż 23 witaminy i minerały w wysokich dawkach.
Ja ci dam miksturkę i będę ci mówił.
Vitotal ma też dodatkowe składniki roślinne oraz aminokwasy.
Ale nie chciałam laski.
Wzmacnia skórę, włosy i paznokcie.
Nie chciałam takiego długiego.
Pomaga radzić sobie ze stresem. Wspiera tarczycę.
Laska
Vitotal pomaga utrzymać smukłą sylwetkę i nie martwić się celulitem.
nie jest. Laska nie jest.
Kompleksowo wzmacnia organizm.
Dobrze. Ja już nagrywam.
Gdy owsiki atakują, z pomocą przychodzi kuracja Pyrantelu Novix.
Dobrze, już dołączam.
To jedyna kuracja na owsiki dostępna bez recepty.
Ja włączę, okej?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub
Ty dołączysz, dobrze?
No.
farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Grzybica paznokci zimą? Jako podolog polecam Pirolam Lakier, bo działa już od pierwszej aplikacji.
Czekaj. Czekaj, już to się załaduje, mi się... O!
O.
Jestem mamą trójki dzieci. Mam pewność, że daję im to, co najlepsze. Bepanthen Baby tworzy niewidoczną warstwę ochronną i dba o ich delikatną skórę i najbardziej potrzebuje wsparcia.
Ty jesteś tu?
Dzieci uczą się przez dotyk.
To czekaj tu.
Chcieliśmy im zapewnić komfort, by mogły doświadczać tego, co im otacza bez przeszkód. Bepanthen.
Oliwka,
Pewność na całe życie.
Tak?
Lucyka! Słuchajcie, będziemy dzisiaj zdobywać tą tego faraona.
No właśnie.
Chodź, bierz pasek, to Oliwka, bierz żabę.
No.
Pasek tu.
Teraz fabcie?
No patrzcie.
Ale jeszcze.
A szybko,
Jeszcze fabci zdobyć.
ale nie, ja
A, dobrze. Dobrze, jak z tym trudno. Daj mi tą fabcię.
siebie.
Dobrze. Trzeba wezmąć fabcię. Czekaj, czekaj. Tak będzie szybciej.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak. Ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach i przynosi wielką radość. Tak małym jak Kinder Chocolate.
No tu! Tu!
Gdzie?
No to nie widzisz mnie, za tobą lecę.
Jesteśmy małe, jak mam się widzieć? Słuchajcie, trzeba tu położyć.
No właśnie, słuchajcie, trzeba tu położyć. Widzicie? Nie mam tej żaby. Ona jest odłożona tu, o tu. Gdzie pokazuję? O tu.
Oliwka, moment.
Dobrze, tepam się. Też. To teraz.
Oliwka, trzeba tu przejść taki parkour, ale już tak wiecie.
Właśnie trzeba tu przejść taki parkour, ale nie przechodzę.
Gdzie jesteś?
No co? Jak to gdzie?
Dobrze, właśnie.
Dobrze, to trzeba dodać Tasza. Nie mam.
Mózg!
Dobrze, teraz mózg. Dobrze. Sześć. Jestem. Teraz trzeba dodać mózg. Widzicie, nie mam. To się tak świeci na biało. Widzicie? Bo to jest tam włożone tam.
Rybkę, Oliwka, teraz.
To wiem. Teraz rybkę. Nie pająka. Rybkę. No. Dobrze, i trzeba tu rybkę. Nie mam jej. Trzeba klikać w te obrazki.
Oliwka, ja ci wniosę pająka!
Tak?
Ty dopiero rybkę i patrzcie na to. A, no dobrze, Oliwka, idź po pająka teraz.
Tak.
Dobrze. Teraz odłożę pająka. Dobrze. I zobaczcie.
Patrzcie, mamy faraona.
Mamy faraona. Widzicie?
Tak mamy. Dobrze, Oliwka,
I patrzcie. To jest, ale my już mamy, prawda? O tak się zdobywa.
Dobrze, to kończymy.
Kończymy, pa!
Włączyłam filmik już. Dobrze, włączamy. Włączamy.